Pierwszego marca, Dzień Pamięci o Żołnierzach Wyklętych. Z tej okazji chcielibyśmy Państwu przybliżyć informacje na temat oddziału żołnierzy wyklętych pochodzących z naszego regionu, działających we wsi Książki i o ich dowódcy, oficerze Armii Krajowej Henryku Siwoniu. Oddział ten działał na terenie Książek już po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zakończyła się okupacja hitlerowska, ale dla żołnierzy A K nie zakończyło to działań wojennych. Nie wszyscy uznawali komunistyczne władze za polskie władze narodowe. Walczyli z nimi dalej. Ponieważ nie mogli walczyć legalnie, działali jako partyzanci. Nie wolno było o nich mówić i dlatego dziś nazywamy ich żołnierzami wyklętymi. Oddział żołnierzy wyklętych działał również w Książkach. Było to około stu ośmiu osób zakonspirowanych w tamtejszych lasach. Ich dowódcą był pochodzący z Kielecczyzny oficer Armii Krajowej Henryk Siwoń, noszący pseudonimy Szatan i Ruczaj. W strukturach tych działał również żołnierz lokalnych oddziałów Armii Krajowej Konrad Daszkowski. Jak w praktyce wyglądała działalność żołnierzy wyklętych w Książkach? Wiadomo, że zlikwidowali, czyli mówiąc wprost, zastrzelili dwóch komunistycznych działaczy z naszego regionu. Byli to pierwszy sekretarz Polskiej Partii Robotniczej w Książkach Alojzy Słowiński oraz inny komunistyczny działacz Aleksander Łojewski. Ponadto wiadomo o rekwizycjach. Żołnierze ci zabierali pieniądze, które następnie przeznaczali na funkcjonowanie ich oddziału. Wiadomo, że dwukrotnie zabrali pieniądze z banku Społem w Wąbrzeźnie, a było to łącznie kilkaset tysięcy złotych, a także raz, a było to dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych z kasy spółdzielni Samopomoc Chłopska w Książkach.
Działalność oddziału zakończyła się w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Wtedy w czasie ubeckiej obławy zginął Henryk Siwoń. Dowództwo przejął Władysław Majtyk, noszący pseudonim Biały. Ale i on nie był długo dowódcą tego oddziału. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku odbywała się narada dowódców tego oddziału w Jaworzu u rodziny Nycz. W Jaworzu były dwie rodziny współpracujące z oddziałem A K. Były to rodziny Paluch i Nycz. Ktoś doniósł odpowiednim władzom, że tego dnia odbędzie się to spotkanie. Władze komunistyczne wpadły do domu i wtedy zginął również Władysław Majtyk. Zginęło kilka osób, w tym głowy obu rodzin, Zbigniew Paluch i Józef Nycz. Cała rodzina Nycz została potem aresztowana i torturowana w więzieniu komunistycznym. Oddział zakończył swoją działalność. Byli schwytani, skazani na śmierć lub po prostu musieli się wycofać i nigdy nie wolno im było powiedzieć, jak działali w latach czterdziestych. Dopiero po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku możliwe było mówienie prawdy o żołnierzach wyklętych, o tych żołnierzach Armii Krajowej, którzy nie zaprzestali swojej działalności mimo oficjalnego zakończenia drugiej wojny światowej. W Wąbrzeźnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ustawiono obelisk z tablicą poświęconą pamięci żołnierzy Armii Krajowej, działającej w Wąbrzeźnie w czasie drugiej wojny światowej i organizatorce partyzantki w Wielkich Radowiskach Jadwidze Łojewskiej-Stępniewiczowej oraz Zygmuntowi Koźliwskiemu, a także innym działaczom Armii Krajowej z naszego regionu. Wspomnijmy tych, którzy działali zarówno w czasie drugiej wojny światowej, jak i tych, których dziś określamy mianem żołnierzy wyklętych. pierwszego marca, w Dzień Pamięci o tych żołnierzach.